Witajcie, przyjaciele. To kolejny odcinek programu Imperium Kłamstw, w którym rozmawiamy o manipulacji i dezinformacji w rosyjskich mediach. Rosja wygrała, Europa wasalami, Trump rozsądnym partnerem. Jak Sołowiow tłumaczy świat widzą w Rosji, w niedzielnej audycji Władimir Sołowiow poświęcił większość programu negocjacjom wokół Ukrainy i stanowisku USA. Głównym tematem są gwarancje bezpieczeństwa. I rola Donalda Trumpa. Program demonstruje styl typowy dla rosyjskiej propagandy, mieszankę bezczelnych obelg, zmyślonych sensacji i wybiórczych cytatów z zachodnich źródeł. Europejscy przywódcy jako niesuwerenni wasale. Sołowiow twierdzi, że głowy państw UE od dawna nie są suwerenne, a ich misja w Waszyngtonie sprowadziła się do roli kundli, którzy gdaczą. Obok Trumpa. Taka retoryka buduje znany obraz. Europa jest podmiotem zależnym, niezdolnym do wpływania na wydarzenia. Trump jako partner, ale nie nasz. Propagandysta przedstawia Trumpa jako sprytnego biznesmena, którego nie da się oszukać. Jednocześnie podkreśla się, że pozostaje on politykiem amerykańskim i działa wyłącznie w interesie Stanów Zjednoczonych. To ważny akcent. Rosyjska telewizja starannie wzbudza nadzieję na kłon specjalne stosunki, ale jednocześnie przygotowuje widzów na to, że Trump może zawieść. Rozejmu nie będzie. Rosja wygrała. Studio cytuje emerytowanych amerykańskich żołnierzy, którzy rzekomo przyznają, że Rosjanie wygrali i kropka. Ta technika stwarza iluzję międzynarodowego uznania. Sytuacja na froncie nie jest szczegółowo omawiana. Prawdziwe dane dotyczące przebiegu wojny zastępują emocjonalne wypowiedzi o Belgii zamiast analizy. Macron staje się obiektem fałszywego ośmieszenia. Jego żona to aktor pani. Merz przedstawiany jest jako idiota, a europejscy politycy w ogóle to ludzie, których powinni badać psychiatrzy. To metoda dehumanizacji kpina zamiast argumentów mająca na celu obniżenie zaufania widzów do europejskich przywódców. Spójrzmy na interesy narodowe. Oto jasne i zrozumiałe instrukcje, co mówi naczelny dowódca i co odpowiada interesom narodowym Rosji. Widzieliśmy, jak wzięli Europejczyków, nawet nie wiem jak ich nazwać, ale nie można ich nazwać liderami, ponieważ nie reprezentują swoich krajów. Nie można ich nazwać przedstawicielami suwerennych krajów, ponieważ jak powiedział Władimir Władimirowicz Saroj, te kraje od dawna nie są suwerenne w ścisłym tego słowa znaczeniu, ale przyjechali myśląc, że teraz uda im się przekonać Trumpa, a Trump to przecież tylko mały człowiek. Prawie 80 latek. Człowiek, który całe życie przekonywał wszystkich, człowiek, który doskonale opanował japońskie podejście do gry w golfa, kiedy ważne jest, aby nie wygrać z właściwymi ludźmi. A teraz go tu sprowadzają i mają nadzieję, że go bardzo doświadczonego nowojorskiego biznesmena oszukają na mikinie. No już, no już podpisz się. Nadal uważam, że rolę jego żony gra zagraniczny agent, aktor panin. Ale wybaczcie mi, jeśli ktoś ma wątpliwości, niech obejrzy ten film jeszcze raz. Zwłaszcza kiedy Szmajc jest w samolocie, no cóż, najwyraźniej gdzieś nastąpiła zamiana i zamiast eleganckiego nauczyciela francuskiego był cichy i bezczelny, wredny aktor. No cóż, to prawda. A kiedy mówi, że nie, to teraz będzie rozej, a wtedy damy z siebie wszystko, a nawet sprowadzimy wojsko. A my na to, no jasne, więc jakiego rozejmu potrzebujemy? Co mogę jej od razu powiedzieć? Moim zdaniem próbowałem zrozumieć wszystko wcześniej, a potem zdałem sobie sprawę, że nie potrafię. Doktor Sosnowski może i jest psychiatrą, ale nie mam wystarczającego wykształcenia. Trzeba poważnie i dogłębnie studiować psychiatrię. No bo inaczej jakoś nie da się nawet rozmawiać o europejskich politykach. No naprawdę się nie da. Słabości wewnętrzne i militaryzacja. Nietypowy akcent. Krytyka rosyjskiej obrony powietrznej i uznanie jej podatności na ataki dronów. Zamiast jednak analizować przyczyny, pojawia się wezwanie do stworzenia Rubikonu Obrony Powietrznej i przekształcenia Kaliningradów w twierdzę. Nawet słabość staje się pretekstem do dalszej militaryzacji. Brałeś udział w programie Imperium Kłamstw. Do zobaczenia wkrótce.